Rodzice zanudzają was tekstami. Wyglądaj i myśl jak człowiek. Ucz się, nie filozuj. Idź w ślady tatusia. Jak się temu nie dać? My mamy własne radio, nadajemy incognito i dlatego mówimy, co nam gra w duszy na full.
We change the rules around. We've got a different sound. Tuned into the underground. 'Cause when it gets too much, you have no choice. Oh yeah, you gotta make some noise. Are you listening? Are you listening?
Radiostacja Roscoe.
We're on the air.
Słuchacie radiostacji Roscoe.
Aukcja.
Już chyba wiem, skąd nazwa Pchli Targ.
I na bank znajdziesz obroże w tym pudle trawisowych śmieci.
Słuchajcie, chciałem japoński komiks anime. Nie było, to wziąłem parę drobiazgów.
Fakt, same drobiazgi. Hej, podłączę to cacko z pchlego targu.
Nie, to znowu ta pora roku?
A, w końcu wymienisz filtry w ekspresie do kawy?
Guzik. Inwentaryzacja. Co wy na to?
Nie, dzięki, Miki.
Sam mówiłeś, że to uwielbiasz.
Miki, zastanów się, jesteś duży, nie? Co miałem powiedzieć?
No to może wy dwaj.
Ja mam jutro test z trygonometrii. Nie da rady.
Tak, a ja muszę umyć włosy.
Za moich czasów to się łepek musiał trochę nakombinować, żeby wymyślić lepszą wymówkę.
Rany! To powiedz skarbnikowi, że jak się z tym nie uwinie w dzień, znajdę kogoś, kto go zastąpi. Uwaga, pchły! Żenada.
Kim nie ma najrówniej pod sufitem? Pchli targ to kopalnia skarbów.
Jasne.
Patrz. Gład! I tak cię złapię, chcę się zakumplować!
Ej, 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 nie szaleć, odbiło wam?
A jestem samotny, pogłaszcz mnie, pogłaszcz mnie, bądź mi kumplem, proszę!
Odkupisz mi wzmacniacz.
Miki, co z tą fuchą?
Wiesz, co robi? Chyba wystąpię na tegorocznym konkursie talentów. O nie, nie mogę, bo przecież nie mam wzmacniacza.
Możesz odpuścić? Zwrócę ci kasę, jasne?
O.
Zresztą to przez niego.
Co? To przez twoją zakichaną kudłofobię.
Brudo kudłofobię.
Ech.
Hej! Wy się kłócicie? Ja się poddam terapii.
Serwusiński, mówi Kim Carlyle. Niedawno w RR nadano audycję o tym, gdzie można tanio coś kupić. Jak poszliście za ich radą, to pewnie tkwicie teraz w jakimś sklepiku, co to sprzedaje mydło i powidło, a zadów w nim jak w chlewie. I dla ścisłości, nie chcę prezentów, chyba że z paragonem. No i za niezłą kasę.
Kim to regularna zmora. Chyba zaśpiewam o niej piosenkę. O, zapomniałam, nie mogę! Straciłam swój wzmacniacz.
Jest piękna, jak się złości.
Kim Carlyle przeszła dziś samą siebie.
Ta, co racja, to racja. Materialistce z Roscoe nie zabrakło materiału.
Ta, ale rany, najlepszy był ten cały kit o prezentach z metką.
No, widać niektórzy wartość prezentu mierzą tym, ile na niego wydano, ale wciąż są tacy, dla których prezent to kryjące się w nim uczucie. Nie mam racji, Lopez?
Teges, co?
To zanim Lopezowi wróci jarzenie, nacieszmy się naszym następnym graniem całkiem gratis.
Pora odkurzania śmieci?
Ray, co tu widzisz?
Badziewie?
Nie, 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 mój prostolinijny kumplu. To, co tu widzisz, to kolekcja klasycznych eksponatów.
Serio? To powiedz, stary, kiedy się wybierasz do czubków?
Travis, daj se siana. Musimy grzać do Mikeja na inwentaryzację.
Nie, ja w to nie wchodzę. Ja zdobędę swój hajs po swojemu.
A niby jak, drogi koleżko?
Przerywamy na chwilę, bo chcemy was prosić, żebyście dołączyli do nas o 20:00 na naszą pierwszą aukcję radiową. Okazja jak marzenie. Nigdzie nie kupicie taniej tych kolekcjonerskich cacuszek.
Co ty kombinujesz? Nie możesz wykorzystywać RR dla osobistych korzyści.
Tak się dziwnie składa, że mam to gdzieś. Jedni harują jak woły, drudzy są przedsiębiorczy.
Fajnie, ale to nie wyjdzie. Zapomnij o tym, stary.
O, co ty? Ty wiesz, co ja na to? Kłak!
To ściema, ziom. Mało śmieszne.
Inwentaryzacja.
Matchbox 20. Gdzie włożysz?
<laughs> Łatwizna, pod M.
Tak, jasne. Umieścisz ich pod L. L jak liczba w nazwie. O tu.
No tak. Ha, dobra. Tak między Level 42 i The Jackson 5.
Sukces! Widzisz, jakie to proste, jak zaskoczysz?
Się wie. <laughs> Proste jak raz, dwa, sześć.
Wow, chyba nie myślisz, że się pozbędziesz tego towaru, co?
Wszystko sprzedasz, wystarczy wiedzieć jak. Dla ciebie to tylko chłam, ale dla konesera to jest dzieło sztuki. Prawdziwy koneser oddałby za to życie, mój drogi przyjacielu.
Ha. No a co z tym?
Te czaderskie buty do bowlingu zagwarantują ci, że nogi na kręgielni będą nie tylko wytworne, ale będą jeszcze pachniały świeżo i przyjemnie.
Ty w życiu.
A to są spinki do mankietów z ciastek z wróżbami. Idealny dodatek dla zadbanego gościa, z pociągiem do hazardu.
Dobra, więc Sheryl Crow pójdzie pod Z. Do tych, co ze zwierzakami w nazwiskach.
No brawo!
Tak. <laughs> Dam głowę, że White Snake i Fish się ucieszą.
O, jest koleżanka do pomocy. To wy się już znacie, tak? Elegancko. Jakby coś teges, to dajcie głos.
Więc Kim Carlyle umie pracować. Niezłe zdziwko, myślałem, że ktoś taki się pracą nie hańbi.
Racja, McGrath, normalnie nie zniżam się do czegoś takiego. Ale przegięłam ciut z telefonem.
No to jednak święta krowa nie jest wcale aż taka święta.
Słuchaj, nie rób mi bydła. Podzielmy tę robotę na dwie części. Moją i nie moją.
Ekstra.
Aha, i to chyba logiczne, że ja się zajmę pierwszą 40, a ty weźmiesz na siebie winyle. TZN? Całą resztę. Zanim cię zignoruję, gdzie idzie Nickelback?
Zajasz. Pod F z kapelami z forsą w nazwie.
Dzięki, że zostaliście z nami po zwykłych godzinach nadawania. Z całą pewnością zastanawiacie się, co to za aukcja dla kolekcjonerów w RR. Więc zamieńcie się w słuch. Co 5 minut będziemy prezentować kolejne bajeczne znalezisko.
Tak, bajeczne.
Dzwońcie ze swoją ofertą. Dostaniecie numer licytującego. Po usłyszeniu tego dzwonka. Koniec licytacji, żeby było jasne.
Chłopcy, jak wyglądam?
Uuu, cudnie.
Słuchacie RR.
RR? Myślałam, że zakłócają spokój od 4 do 5. Jakby praca z kimś takim jak ty nie była wystarczającą karą.
Nie jesteś DJ-ką, Kim.
O, a ty jesteś? Jak możesz lubić RR? Nie słyszałeś, co o mnie dziś gadali?
Nie, ale wiem, co ty gadałaś o nich. Co masz przeciwko używanym rzeczom, hm? Gdyby nie te czarne płyty, nie zachowałaby się stara muzyka, KPW.
I kurz by nie miał gdzie mieszkać.
Wiesz co, jakbyś uważnie słuchała audycji RR, Lala, to byś wiedziała, co to tak zwany plan taryfowy i byś mnie nie wkurzała swoją obecnością.
Już się zmywam.
Dobrze, już czas na pierwszy przedmiot. To figurka rodem z kolorowych snów. Oryginał, mój piękny konik i chociaż naprawdę nie okazały, wart jest grzechu.
<laughs> Ale z niego czubek.
Dam za konika $6.
Pierwsza licytująca.
Dziękuję.
Halo? Drugi licytujący.
Dam $7 za konika.
No bomba, dzięki za ofertę. Mamy 7 baksów. Tu RR, nawijaj.
Mówi pierwsza licytująca, dam $8. Mam tylko tyle, ale wiem, że nie stracę. Powiedzcie tej drugiej, że koń jest mój.
No, żałuję, ale nie jesteś jedyna. Jeszcze raz wyjaśnię ci zasady. Z tym, że najpierw odbiorę telefon. Tu RR, słuchamy?
Na czym stanęło?
Na $8. Ile proponujesz?
Dam...
Jest mój! Jest mój! Nie wiem czemu, ale musiałem go mieć.
My nie bierzemy udziału w aukcji.
Ej, ty byś też to zrobił, jakby ci na nim zależało.
Wcale nie, Ray. Buddyzm nie pochwala gromadzenia dóbr materialnych.
Powaga? To kto wszędzie kupuje posążki Buddy? He? He? Lilly, daj 8 baksów.
Wkurzasz mnie.
Kolejny kawałek taki sam jak cała reszta w RR. Chłam.
A co, wolałabyś chłam, który ty puszczasz, nie, Lala?
To, że coś jest komercją, nie znaczy, że jest złe. Zazdrościsz mi, bo ja jestem lepsza.
Twój music jest bezpieczny.
O, a ten music jest niebezpieczny. Mamy różne gusty w kwestii muzyki. Ja lubię rzeczy dobre, a ty rzeczy popaprane. Pogódź się z tym, że się różnimy.
Zacząłbym się martwić, jakby nam się podobało to samo.
Kolejne cudo. Każdy t-shirt wyglądałby ekstra z tym fioletowym wykończeniem, ale ten ma dodatkowo oryginalny nadruk z obrazkiem znanym z sobotnich poranków. Dony i Smoczunio.
Dony i Smoczunio?
Dony i Smoczunio?
Tak, Dony i Smoczunio. Klasyczny film naszego dzieciństwa, przy którym śmialiśmy się, płakaliśmy, a przy okazji uczyliśmy się życia. Panie i panowie, dzwońcie do nas. Czekamy z utęsknieniem.
Jestem Dony, już mnie znacie, to mój wspaniały...
To mój wspaniały smok przyjaciel. Oglądałeś Dony i Smoczunio?
Oglądałaś Dony i Smoczunio? Co tydzień! Ten odcinek z opiekunką widziałem ze 100 razy.
To tak jak ja. Najlepsze było, jak spalił popcorn. <laughs>
<laughs> Uwielbiałem ich na maksa. Dony był odjazdowy. To dla niego nie opuściłem żadnego filmu.
A. Ja ich uwielbiam na maksa. I B. Fan do niego? Oglądało się to dla smoka.
Co? Jasna sprawa, był niezły, ale był smokiem i tyle. Dony był gościu.
A wypchaj się. Zawsze smucił to samo. Smoku, przez ciebie mam straszliwe kłopoty.
A smok za każdym razem stękał. To, że jestem smokiem, wcale nie znaczy, że nie mogę się zmienić. I to niby jest lepsze.
Dobra, słuchaj. Pogódź się z tym, że się różnimy. Znowu!
Wdechę!
Halo, numer 11. Ile za t-shirt?
$15.
Nie ma sprawy. Będzie 20?
Numer 12 da 20.
Co ty wyrabiasz?
Co ty wyrabiasz?
A prowadzę audycję radiową. Usłyszę 25 dolarów?
Usłyszysz 25. O nie. Nie. Głupia bateria.
Po raz pierwszy, po raz drugi. Sprzedany za 20 dolarów licytującemu numer 12.
Mogłeś sobie darować ten durny smoczy taniec, wiesz?
Tak? Fani lubią durne tańce.
Nie jesteś fanem smoczunia, ja jestem. Ty tylko kupiłeś frajerski t-shirt. Nie możesz być milszy?
Jak? Ty wiesz, co znaczy to słowo? Jesteś najwredniejszą z dziewczyn. Jesteś Kim Carlyle, królowa żmij. Nie dziwota, że wolisz ziejącego ogniem smoka. Ej, smoki też są fajne.
Daj mi spokój.
Słuchaj, Kim, nie chciałem ci zrobić przykrości.
Ale to wszystko prawda. Jestem królową żmij. Myślisz, że ja nie wiem, co o mnie mówią? Nikt mnie nie lubi.
Co ty trujesz? Masz na tony kumpli, dowód, rachunek za telefon.
Ludzie dzwonią do mnie, bo chcą pogadać o imprezie i o takich tam. Same jakieś bzdury i w ogóle. A wieczorem, jakbym chciała z kimś pogadać, komórka mogłaby robić za ozdobę.
No, może nie dajesz ludziom szansy przekonać się, jaka jesteś.
Ale tak się nie da. Czuję, jakbym miała dwa życia. Na zewnątrz jestem Kim Carlyle, wielofunkcyjna córka Rogera Carlyle'a. Ale w środku chcę się z tego wyrwać i zaszaleć jak każdy. Rzecz w tym, że nie wiem jak.
Ja też czasem czuję, jakbym miał podwójne życie. No, jedno dla innych, a drugie tylko dla siebie, które zachowuję w tajemnicy, wiesz?
Ja już nawet nie wiem, które życie jest moje.
Niełatwo się tego dowiedzieć, będąc tak ambitną i mądrą i skomplikowaną <laughs> i ładną. <laughs> Bardzo, bardzo ładną. To się wie samo przez się. Jesteś najładniejszą dziewczyną.
Ej, ej, jak inwentaryzacja?
Kupił za 22 dolce numer 35. Wiecie, zdawało mi się, że ten kolo miał głos jak nasz Dyro. Rany, ale numer. Brakuje mi już tylko 6 dolców, żeby cię spłacić.
Jakie to nadzwyczajne uczucie.
Robi jeszcze z tydzień, będzie zbierał swoją dolę. Pracą Mikeja. To najgorszy z kanałów.
Miałaś kiedyś ekstra wynik z testu, a twoja mama na to, a dlaczego nie 100%?
<laughs> Znam to, u mnie tata zawsze nudzi. Kiedy poprawisz tę piątkę na szóstkę?
Dziwne, że ci w ogóle pozwalał tracić czas na oglądanie Donego i Smoczunia.
Ten film to była jedyna rzecz, jaką dawał mi oglądać, nie smędząc, że to nie rozwija.
Kim, chcę, żebyś ty miała ten t-shirt ze Smoczuniem.
Zrobisz to dla mnie?
Dzwonił do nas Robbie. Głowę dam, że to on robił za numer 12 i teraz chce oddać t-shirt numerowi 11. Nie wiem, co wam odbiło, ludzie. Przecież było mówione, że nikt, nikt z RR nie może brać udziału w licytacji. Nie dociera?
Weź, nie patrz na mnie, ja nie chcę tych śmieci.
O, co ty? A to?
O, skąd to się wzięło? Dziwne.
Już po sprawie, koszulka twoja.
<laughs> Jesteś uroczy.
Ale będzie jazda w budzie, jak się pokażemy razem, co? Kopary niektórym opadną na nasz widok, czad, że szok.
Fakt. Szkoła. Nie chodzimy do tej samej
Klasy.
Przepraszam, Robbie. To bez sensu. Mam swoich kumpli w szkole.
No co ty? Mówiłaś, że nikt do ciebie nie dzwoni od tak.
Och to! Powiedziałam tak, żebyś mi współczuł i oddał koszulkę. Dobry plan, nie?
Cały ten cyrk dla głupiej koszulki?
No wiesz, jak się ubóstwia do niego i smoczunia, zrobi się wszystko.
Nie wierzę ci. Myślę, że byłaś ze mną szczera. Było nam fajnie, ale wstyd ci się do tego przyznać.
Serwusik! <laughs> Cześć Diana, jak się masz, skarbie? Tato? Przepraszam za tę Dianę. Nie, to taka zabawa, najnowszy hit. <laughs> Nawet fajna. Przepraszam. Tatusiu, ja nie mogę tu pracować. Rany, już chyba dostałam nauczkę, dłużej nie wytrzymam.
Jak tu opisać ten nadzwyczajny wazon? Jest w kolorze jadeitu, ręcznie malowany w bambusowe gałązki, a na wierzchu ma cudowną emalię. Halo?
Dam 35 dolarów.
Jej, to się nazywa mieć gest. Będzie 40?
Rodem z okupowanej Japonii.
Co? Nie zauważyłem.
Może byłeś <clears throat> zbyt zajęty?
Wiesz, co to znaczy? Wszystko, co powstało w tamtym czasie w Japonii, ma wprost nieocenioną wartość. To okaz kolekcjonerski i wątpię, żeby pan Szpaner przy słuchawce o tym nie wiedział.
No, to jest aukcja i ten, kto da więcej, go kupi.
Ta, o w mordę. Masz głos? Dam 40 dolców. Ha! Dziękujemy numerowi 56. Zdaje się, że nikt więcej nie ma ochoty na tę skorupę. Wielkie dzięki.
No, no, myślałem, że buddyści olewają dobra materialne.
Tak, i nie biorą udziału w aukcji.
To historyczne dzieło sztuki ogromnej społecznej i politycznej wagi. Po raz pierwszy, po raz drugi i po ptakach.
Nie moja wina.
Dobra wiadomość, mam swoją działkę na wzmacniacz. Zła wiadomość.
A moja mama mawiała, skup się na dobrych rzeczach, a nie na złych i tak za wszystko zapłaci Lilly Randall. Dobra, ona to ubrała w inne słowa.
Wrócił człowiek pracy.
Nie skarżę się. Zdarzyło się wam kiedyś kompletnie czymś nie interesować i nagle nie wiedzieć czemu doznać olśnienia i ciągle o tym myśleć? A potem znowu na odwyrtkę. Głupio wam, że coś takiego w ogóle was ruszało.
Jak się czegoś chce, trudno wyczaić, czy chce się tego, bo się tego potrzebuje, czy dlatego, że nagle stało się to dla nas osiągalne.
Proponuję skoczyć na pizzę.
Ja w to wchodzę, byle nie za kasę na mój wzmacniacz.
I pamiętajcie, następny czwartek to wieczór w kręgielni. Podobno szanowny pan dyrektor Waller kupił nowe buty, żeby się popisać. Wiem, kiedyś powiedziałam, że kręgle to sport dla troglodytów i że ja nie lubię robić za pajaca. Ale chyba mogę zmienić zdanie. No bo to, że jestem smokiem, nie znaczy, że nie mogę się zmienić. Ten, kto zaparkował na moim miejscu, niech się cieszy, bo jego bryka jest cało i bezpiecznie odholowana do Pikreda.
Jestem Donny, już mnie znacie. To mój wspaniały smok przyjaciel.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie Minimaxa. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Dariusz Dunowski. Dźwięk Katarzyna Lenarczyk i Elżbieta Mikuś. Montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Beatrycze Łukaszewska, Jarosław Boberek i inni. Teksty piosenek Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak.